Tak się składa, że mam bardzo proporcją. Moje... Ja... Ale... Jestem monorożcem! Nie patrz na mnie! Nie patrz na mnie! Jestem potworny, odrażający!
Tylko jedna szczęśliwa gołąbeczka zdobędzie serce tego dorodnego, szlachetnego jelenia. Jakież on ma wspaniałe poroże, symbol niesłychanej wręcz odwagi. Jaką siłę! Męski urok i wdzięk! Jest niesamowity! No przecież właśnie wam to mówiłem. Nie chodźcie na wagary, nie rozmawiajcie z obcymi i nie biegajcie z nożyczkami.
Spróbujemy znaleźć panel sterujący! Zamaskowany zapaśnik zawsze jest gotów ratować swoich kompadres! Chodźcie, trzeba coś wymyślić! Nasza drużyna Gamma wygrała wszystkie dotychczasowe zawody uczelniane. Jest taka opcja, żebyś właśnie ty do nas dołączył. Farciarz z ciebie!
A jak to zrobiłaś? Nie masz dokąd uciec. Chcesz się wydostać? Musisz przyjść do mnie po klucze. Ja go miałem wygrać! Dali zielone światło. Obiecali mi, że pojadę na Grand Prix. 8 lat jeździłem, jak mi kazaliście. Lotek! Transformacja! Powiedz papa swoim zmartwieniom. Ja też pokażę, na co mnie stać. W obliczu zniszczenia Novalis i szokującej zdrady kapitana Quarka, prezydent Phyronix wprowadził stan wyjątkowy w całej Solanie. To także nasza sprawa. Jestem przedstawicielem Kościoła Wiecznego Ognia na tych ziemiach i moim obowiązkiem jest ci towarzyszyć. Nigdy nie widziałem taty takiego wzburzonego. Kiedy zaczął krzyczeć, wystraszyłem się. O, przybyłeś porozmawiać z królową. O, no niestety, dworu już tu nie ma. Na zimę wyjeżdża do Madrytu. Wrócą dopiero wiosną. Musisz napisać do ich wysokości i poczekać tutaj aż do wiosny. To niesamowita kraina, potężne imperium, ludzie obwieszeni złotem, kosztownościami wszelkimi, domy oblepione złotem, wszędzie złoto, złoto! W imieniu króla Franciszka I zbieram załogę, która popłynie ze mną na Nową Fundlandię. Jestem pewny, że ta ziemia jest zamieszkana. Weź 8 ludzi i idźcie się rozejrzeć, a jakby co, żadnych zachowań wrogich wobec tubylców.
Jest beznadziejny. Za to ja słodziutkie jestem... Nie jestem niski. Jeszcze się rozwinę.